Bieluchy fartuchy, ostre noże i jeszcze ostrzejsze spojrzenia. Witamy w programie kulinarnym, gdzie jedzenie jest tylko pretekstem. Alert Celebrycki serwuje danie dnia, dwie gorące papryczki w akcji. Katarzyna Zillmann i Janja Lesar znowu to robią. Po słynnym wąchaniu szyi w telewizji panie przeniosły się do kuchni. Oficjalnie gotują, nieoficjalnie podgrzewają atmosferę do temperatury wrzenia. Panie Ferrero, poprzej. Spójrzcie na ten duet. Zillmann, wicemistrzyni olimpijska, która wiosłem włada jak samuraj mieczem, teraz kroi warzywa pod czujnym okiem tancerki. Janja Lesar, która na parkiecie potrafi rozniecić ogień, w kuchni dolewa oliwy do ognia. Same nazwały się dwiema gorącymi papryczkami. Czy to jest nazwa ich nowego zespołu, czy może status związku? Jedno jest pewne, w tym garnku miesza się coś więcej niż tylko składniki na obiad. Tu miesza się chemia, fizyka i biologia. Kontrast termiczny. Musimy to powiedzieć głośno. To jest tydzień skrajnych temperatur. Z jednej strony mamy byłą dziewczynę Zillmann, Julię Walczak, która w Tatrach robi za królową lodu. Topless, ale jednak w śniegu. Z drugiej strony mamy Zillmann i Lesar, które w ciepłym domu robią sobie pikantne stories. To wygląda jak bitwa na żywioły, lód kontra ogień, sauna w górach kontra piekarnik w Warszawie. Kto wygrywa? Widzowie, którzy dostają darmowy spektakl. Komentarze są jednoznaczne, pasują do siebie, chemia kipi, kiedy ślub? Dziewczyny droczą się z nami, uśmiechy, dwuznaczne podkisy, wspólny czas. Czy to przyjaźń, czy to kochanie? A może po prostu wspólna miłość do ostrej kuchni? Jania uczy Kasię tańca z tym nożem. Kasia uczy Janię, no właśnie, czego? Wiosłowania w zupie? Niezależnie od tego, co tam pichczą, danie główne jest jedno – zainteresowanie mediów w sosie własnym. Smacznego! Mamy nadzieję, że nikt się nie poparzy, ani gorącą papryczką, ani gorącym uczuciem. Pytanie do Was. Co waszym zdaniem one tam naprawdę gotują? Przyjaźń czy romans roku? Piszcie w komentarzach hashtag Team Papryczki czy hashtag Team Julia. Bon appétit!